Drodzy Państwo, nagrodę za imprezę roku 2024 wręczą prezydent miasta Ostrołęki pan Paweł Niewiadomski oraz dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ostrołęce pan Arkadiusz Dobkowski. Zapraszam. Impreza, która zawsze rozgrzewa do czerwoności ostrołęcką publiczność. Wielkie taneczne święto charakteryzujące się niepowtarzalnym, a wręcz magicznym klimatem. W 2024 roku potężne grono tancerzy walczyło o trofeum w tych prestiżowych zawodach. Dzięki temu wydarzeniu Ostrołęka co roku, choćby na moment, staje się taneczną stolicą Polski. Imprezą roku 2024 został 39. turniej tańca towarzyskiego o Złotą Podwiązkę, organizowany przez Klub Tańca Towarzyskiego Fan Ostrołęka. No tak. Wielkie brawa, szanowni Państwo. Przedstawicieli klubu zapraszamy na scenę.
Nie umawialiśmy się, ale wydaje mi się, że pierwsze słowa powinien główny winowajca tego turnieju tańca towarzyskiego, Jarosław Śliwowski. 39. W tym roku będziemy 40. edycję turnieju o Złotą Podwiązkę przeżywać. Mam nadzieję, że tak jak w latach ubiegłych cieszyć się będzie wielkim powodzeniem. Dziękuję wszystkim, którzy zauważyli te 39 lat, ale też zauważyli ogrom pracy, którą Jarosław do tego włożył. Serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Proszę Państwa, jest mi bardzo, naprawdę nie wiem, co powiedzieć, ale jestem zaskoczony, ale te 39 lat to nie tylko moja zasługa. Oczywiście przede mną były dwie osoby, wspaniałe osoby, pani Danuta Deptuła, która założyła Klub Tańca Towarzyskiego, i druga osoba, mój trener, pani Iwona Lukrzykowska. Ich tu dzisiaj nie ma, ale bardzo, bardzo dziękuję im za to, że mogę tutaj być i mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę tych turniejów uda mi się zrealizować. Dziękuję ślicznie.
Szanowni Państwo, Albert Einstein powiedział, że tancerze są atletami Boga. Połączenie sztuki i sportu. Cieszę się, że Klub Tańca Towarzyskiego Fan Ostrołęka sprawia, że co roku w Ostrołęce te igrzyska boskie mamy u siebie. Dziękuję bardzo.
Impreza roku 2024, 39. turniej tańca towarzyskiego o Złotą Podwiązkę, organizowany przez Klub Tańca Towarzyskiego Fan Ostrołęka, a z nami jest sprawca całego tego tanecznego zamieszania. Witamy bardzo serdecznie.
Witam bardzo.
To zacznijmy od tego, jak dużym wyzwaniem jest zorganizowanie i przeprowadzenie w ogóle tak wielkiego przedsięwzięcia, jakim jest właśnie turniej tańca o Złotą Podwiązkę.
Organizacja takiego turnieju wymaga bardzo, bardzo dużo pracy. Zaczynamy przynajmniej z pół roku wcześniej, żeby przygotować skład sędziowski do takiego turnieju i listy startowe. No i później gdzieś przynajmniej miesiąc przed samym turniejem już się zaczynają takie sprawy związane ze sponsorami, przygotowaniem hali i różne takie dodatkowe rzeczy.
Czyli widzimy, my oglądamy efekt końcowy, pięknie opakowany, no ale tutaj praca wre od początku roku tak naprawdę, już od zakończenia ostatniej edycji zaczyna się praca nad następną. Jestem bardzo ciekaw, mniej więcej ile par co roku rywalizuje w Ostrołęce o te właśnie najwyższe laury?
Średnio na naszym turnieju tańczy około między 150 a 180 par.
No to widzimy, że to jest niesamowite osiągnięcie, mnóstwo ludzi do zagospodarowania. W 2025 roku czeka nas jubileuszowa 40. edycja. Jestem święcie przekonany, że szykujecie jakieś niespodzianki. Zdradzi nam pan coś już? Uchyli rąbka tajemnicy? Co możemy się spodziewać właśnie na tę edycję?
Mam taki plan, żeby swoich tancerzy, którzy już teraz nie tańczą niestety z różnych przyczyn, chciałbym ich zaprosić do naszego turnieju wspólnego i zrobić taki wspólny pokaz.
No myślę, że to jest fantastyczna idea, super plan. Czy jest już znana data tegorocznej imprezy?
Tak, data jest znana, 4 październik.
Drodzy Państwo, zapiszcie to sobie wszystko w kalendarzu. Wielkie wydarzenie ponownie w Ostrołęce. Dziękuję serdecznie za rozmowę i na sam koniec przekazuję jeszcze głos na tutaj podziękowania i pozdrowienia.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten nasz turniej 39 się mógł odbyć i teraz 40 się odbędzie. Trzymam kciuki, żeby był jeszcze lepszy i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na ten turniej.
Super. Dziękujemy ślicznie za rozmowę.